Mamy piękne lato, jesteśmy w szczycie, można powiedzieć, sezonu urlopowego i wiele osób wykupuje polisy ubezpieczeniowe związane z wyjazdami, z turystyką. Warto zwrócić uwagę przy takiej okazji na temat odpowiedzialności cywilnej, na to, którą polisę wybieramy, jak ją wybieramy i czy odpowiedzialność cywilna zawiera się w zakresie tej polisy, czy nie, a przede wszystkim z jaką sumą ubezpieczenia. Pamiętajmy o tym, że podróżując do krajów Unii Europejskiej, ta suma ubezpieczenia powinna wynosić minimum sto tysięcy złotych. Czym dalej podróżujemy, jest taka zasada, tym ta suma ubezpieczenia powinna być większa. W przypadku podróży do Stanów Zjednoczonych czy Kanady starajmy się zapewnić sobie sumę ubezpieczenia w wysokości przynajmniej trzystu tysięcy złotych. I patrzmy nie tylko na sumę ubezpieczenia, ale również na możliwe wyłączenia. Pamiętajmy o tym, że nasze ubezpieczenie nie będzie działać w przypadku, w którym spowodujemy wypadek komunikacyjny i wtedy będzie nas pokrywać polisa ta związana z pojazdem, który wynajęliśmy. Pamiętajmy również o tym, że wszelkiego rodzaju winy, które spowodowalibyśmy na przykład pod wpływem alkoholu, też będą wyłączone. I pamiętajmy również o wyłączeniach związanych ze sportami, zwanymi sportami wyczynowymi albo ekstremalnymi. I tu uwaga, bo do takich sportów może być zaliczony na przykład windsurfing, kitesurfing, czy też wspinaczka górska. Czytajmy dokładnie polisy, miejmy świadomość tego, co tam jest, co kupujemy i nie kierujmy się zawsze tą najniższą ceną, bo najniższa cena to jest często najmniejszy zakres i wakacje i nasz urlop, który powinien być zawsze wielką przyjemnością, czasami potrafi się przerodzić w kłopot, a po to jest polisa właśnie, żeby takiej sytuacji uniknąć.